Znajdujemy się w punkcie informacyjnym Funduszy Europejskich w Łodzi przy ulicy Moniuszki siedem przez dziewięć. Nasz punkt jest elementem sieci ogólnopolskiej punktów informacyjnych Funduszy Europejskich. Oprócz głównego punktu Funduszy Europejskich w Łodzi funkcjonują cztery punkty w województwie łódzkim, tak zwane lokalne punkty informacyjne. Znajdują się one w Bełchatowie, w Brzezinach, w Łowiczu i w Sieradzu. We wszystkich tych punktach można uzyskać informacje odnośnie programów operacyjnych realizowanych w perspektywie finansowej dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Mogą się do nas zgłaszać zarówno osoby chcące otworzyć nową działalność gospodarczą, już funkcjonujący przedsiębiorcy, jak również fundacje, jednostki organizacyjne pozarządowe, ale to również przedstawiciele jednostek samorządu terytorialnego, którzy chcą rozwinąć w jakiś sposób swoje województwo, swo-, swoje otoczenie. Konsultanci punktu informacyjnego świadczą usługi przede wszystkim z zakresu przygotowania dokumentacji aplikacyjnej do danego konkursu. Udzielamy informacji na temat tego, jakie są obecnie dostępne konkursy, jakie będą w przyszłości organizowane, w jaki sposób przygotować dokumentację konkursową, e, jakie przygotować załączniki, w jaki sposób zrealizować poprawnie projekt, w jaki sposób go rozliczyć, e, w jakich terminach złożyć wniosek o płatność pośrednią i końcową, jak również w jaki sposób do kontroli projektu się przygotować i w jaki sposób zarchiwizować dokumentację. Od niedawna świadczymy też nową usługę, mianowicie doradzamy w zakresie partnerstwa publiczno-prywatnego, czyli jak zrealizować projekt w takim partnerstwie. Oczywiście wszystkie usługi świadczone przez punkty informacyjne są bezpłatne. W punkcie informacyjnym również można bezpłatnie uzyskać dostęp do wszelkich materiałów informacyjnych i promocyjnych na temat realizacji projektów, rozliczania, materiały informacyjne o bieżącej oraz przyszłej perspektywie finansowej. W chwili obecnej środki finansowe z perspektywy dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego powoli ulegają wyczerpaniu, w związku z tym obecnie konkursów na rok dwa tysiące trzynasty nie planujemy już. Natomiast od początku przyszłego roku rozpocznie się nowa perspektywa finansowa dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W związku z tym zapraszamy od początku przyszłego roku do konsultacji zarówno drogą telefoniczną, mailową, poprzez Skype'a, o dowiadywanie się o tym, jakie konkursy będą dostępne od przyszłego roku.